I'm changing my style when I decide I wanna beat my curse. I hope I'll be fine when
No i mieliśmy miejsce na parkingu, takim dzikim. Dzisiaj się okazało, że ten parking zrobili płatny, 15 zeta za dzień. No i przestawiliśmy się na samo molo, gdzie stoją łodzie. Gdzie wczoraj. I tak zamyka się most na tym kanale. Jest obrotowy. Wtedy łodzie mogą przepływać na drugą stronę kanału.
run away, run away, run away. But then run away, run away. It feels like I'm falling down. I'm falling down, falling down. Slowly I feel like I'm losing the fire, losing my hope to reach my desires.
No i po zamknięciu mostu mogą ludzie swobodnie znowu przejść.
I'm changing my style when I decide I wanna beat my curse. I hope I'll be fine when I walk through mountains of myself. I wanna feel calm, but I'm getting lost. I still believe I'm not giving up. I want to get up. But then I run away, run away, run away, run away. But then I run away, run Away, run away, run away. But then I run away, run away, run away, run away. But then I run away, run away. It feels like I'm falling down. I'm falling down, falling down. Slowly I feel like I'm losing the fire, losing my hope to reach my desires. I'm changing my style when I
Madzia, transport ci ucieka. Madzia, twój rydwan. A ja myślałem, Madzia, że ty będziesz jechać. Czemu ty, Madzia, nie jedziesz? Popatrz, pani pojechała.
Może jak ją wywiezie gdzieś.
A ty kiedy pojedziesz?
Nie jadę.
Jedź, Madzia.
Nie, bo ja się boję tego pana, on jest jakiś taki...
Czego się boisz?
Boję się go. On jest taki zeschizowany taki jest.
Tego pana się boisz? Oj tam, oj tam.
Czy mnie Popatrz, wywiózł ją całkiem.
Daj. Taka atrakcja na dzielni. Nic się nie poluzowało. Wszystko się trzyma.
No bo pan od resorów nam kazał to zrobić.
No, no. A ja to tak odkładam, odkładam, zapomniałem.
W końcu to zrobił. Nie po 200, a po 1000 kilometrów, ale cię sprzedałam.
Ale no. Dobra, cicho, cicho, już nie Ale kablujesz. Nasz kamperek stoi tutaj. Tak jak pokazywałem na imprezie, a tutaj stoją Czesi. Oni to mają wypas. To mają taką furę. To jest taka naczepa jak do tira. A to jest wielka przyczepa. Większa niż Kiki Świat. Takie mają wypasy. A my tylko takie skromne. No i skoro mamy prąd i dostęp do wody, to sobie robimy od razu pranko. Madzia tam pracuje, a ja robię tutaj pranko. I gary trzeba pomyć. Się pierze, się pierze. Nazbierało się znowu z tygodnia. A jeśli chodzi o wodę zużytą, to tak jak mówiliśmy już kiedyś w filmie, wylewamy ją tutaj do brodzika i woda sobie spłynie do zbiornika z szarą wodą. Nie, że wylewamy ją na pole, na dwór, na trawę.
No i na imprezie nie było gdzie prania powiesić, więc pranie wisi sobie na oknie i na otwartych drzwiach. Tak cygańsko, no ale co zrobić? A tutaj impreza. Tu jest cała impreza się dzieje. A tutaj my, na dzikusa. Gaz się skończył, więc butla tutaj, bo nie ma gdzie jej dać do kampera. No i pranko tutaj. Taki żywiec w mieście.
Masakra.
Ale sprężyna. To jak ten, proca.
Poszedłbyś na takie coś?
No.
No co ty, poszedłbyś... Ja bym nie...
Poszedłbym raz w życiu, bym poszedł spróbować. Bo nigdy w życiu pewnie nie pójdę. No i taką mamy miejscówę do spania przed samym takim czymś. Ciekawe, do której w nocy będą to jeszcze tak grać. A o 12 w nocy zaczyna się koncert niedaleko przed sceną, który będzie trwał do 2 w nocy. Więc znowu same basy. Bzz, bzz, bzz będzie.
I'm changing my style when I decide I wanna beat my curse. I hope I'll be fine when I walk through mountains of myself. I wanna feel calm, but I'm getting lost. I still believe I'm not giving up. I want to get up. But then I run away, run away, run away, run away. But then I run away, run away, run away, run away. But then I run away, run away, run away, run away. But then I run away, run away.
Przed chwilą jak wstawałam, coś strzeliło i się zastanawialiśmy, co tak pukło. Myśleliśmy, że coś spadło na samochód. Okazało się, że nasza lampka nad drzwiami. Akumulator wybuchł. Zobaczcie, jak wygląda.
Także tyle zostało z ogniwa. Nie wiem, czy to widać. Wystrzeliło. Dobrze, że się nie zapaliło. Masakra.
No jeden pan nam mówił w komentarzach, że te lampki potrafią wybuchać i jedna właśnie nad drzwiami nam wybuchła.
Ale jaki huk był, nie?
Ale jak no, ale widać płomień, czyli może zapalić kampera, więc jednak nie montujcie takich lampek.
To był nasz błąd.
To był nasz błąd, dokładnie.
Ale nie wiedzieliśmy. Zapraszam na kawę.
No dobra, już idę.
Smile. <laughs> Pan sobie śpi. <laughs> Super chatki. Madzia takie lubi. A czyli to są ich izby. Nie wiem, czy coś widać. Chyba tak. No i wszystko kryte strzechą. Fajnie.
Tak, a widział pan? To jest mój pierwszy pełnometrażowy komiks o Wiesławie.
Co to jest? O.
Wczoraj była premiera. On rozpoczyna cykl baśni słowiańskich. To jest najwyższy czas przypomnieć, że nie tylko Andersen, nie tylko bracia Grimm, ale mamy całą...
Tak. Tylko nasze stare bajki.
Tak.
Baśnie słowiańskie.
Forma komiksowa przemawiająca do wszystkich właściwie, bo i do starszych, i do młodszych. A na stronie wiesiu.pl będzie można sobie zamówić.
Jest tu strona?
Tak, tutaj jest strona wiesiu.pl.
A, jest. To jakby co, wbijajcie na wiesiu.pl.
Dzisiaj będziemy spać w takim miejscu, jakże pięknym. Nad wodą, naprzeciwko wikingów. I popatrzcie, co tu się wydarzyło.
Marek ma nową dziewczynę. Mocno gazowaną teraz nie ma dla mnie miejsca, więc jakby ktoś chciał, to jestem do przygarnięcia. Prawda?
Ja. Ale popatrz, jakie piękne widoki mamy, nie? Super, nie?
No. Super, bo woda, super, bo miasteczko wikingów.
Bo wikingi.
No naprawdę.
No super.
I popatrzcie, co tutaj jest taki domeczek na wodzie.
No.
No, super, super, super. A więc impreza się zakończyła. Jest widno, ale to nie znaczy, że była kiepska.
Udanie.
Po prostu tutaj organizacja taka jest, że impreza kończy się wcześniej.
W niedzielę kończy się wcześniej.
Tak, więc już jesteśmy po, ale było naprawdę bardzo fajnie.
No, wikingów też zamknęli już o 18:00.
Zamknęli ich, wiecie, byli niegrzeczni.
No, to znaczy, no, zamykają całą tą osadę i oni też się zbierają. Widziałem przed chwilą, jak te wielkie, potężne łodzie wikingów wiozą na lawetach. No mega widok. Także impreza była super.
Pewnie wrócimy.
No oczywiście, bo było naprawdę fajnie, miejsce fajne, ludzie fajni.
No.
Boże, ile ludzi spotkaliśmy, którzy nas oglądają.
Tak, bardzo dużo. No, bardzo dużo osób.
No, mega. Także będą przebitki ze zdjęć ludzi, którzy u nas byli.
Także. No.
No i też było dużo ludzi, którzy nie chcieli być widoczni, nie byli na zdjęciach, więc nie będą, ale pozdrawiamy.
Ale wpadli pogadać.
Pozdrawiamy bardzo serdecznie wszystkich. Bardzo dziękujemy za odwiedziny i oczywiście za zakupy.
I'm changing my style when I decide I wanna beat my curse. I hope I'll be fine when I walk through mountains of myself. I wanna feel calm, but I'm getting lost.
Także zamiast telewizora mamy taki oto widok. Milion calowy.
I wyszliśmy na spacerek jeszcze sobie wieczorkiem. I taka piękna łódź stoi. No mega. Fryderyk Szczecin. Cudo. Madzia. No chodź, pijoku.
Składam zażalenia, bo jest za mało kapsli, a ja wyszłam, żeby pozbierać kapsle i ich nie ma.
Ale komary gryzą. <laughs> No nie ma, nie ma.
Wszystko wysprzątali.
No.
Co jest ogólnie na plus, bo raczej kapsli nie zbierają.
No, to zbierają wszystko.
Wszystko.
Sprzątają tak, że ja pierniczę. Jest bardzo, bardzo czysto na wyspie Wolin.
Więc duży plus.
No piękna, piękna łódź. Fryderyk III Szczecin. Mega. No ale też trzeba mieć konkretny hajc na taką łajbę. Cudo.
Mareczek sobie udoskonalił grilla. Kupiliśmy innego grilla.
Z płaską tą tabliczką.
No. Pani miała na Allegro za 10 zł praktycznie nowego grilla, więc <laughs> kupiłem, ale to był grill elektryczny. Nie musisz mnie pokazywać.
Ale mogę.
No i średnica tego kółka była taka sama jak tego, więc ten wchodzi tutaj i jak będzie chciał spływać, to i tak będzie spływał tam.
Ale to przypadek, bo nie wiedzieliśmy.
No.
Chodziło o to, że ten jest wypukły i wszystko zsuwa się, a ten jest płaski i fajnie ten.
Ta. Można go obrócić tą czy tą stroną.
A to, że się układa idealnie, to po prostu był przypadek. I w ogóle to nie wiem, czy zauważyliście, że mamy nową tabliczkę, którą Marek kupił w Biedronce i popatrzcie, jak idealnie wygląda.
Ta, było.
Po prostu super zajebiście.
No.
Aha! O, czekaj, nie, to też... Dobra, już nic.
Zegarek?
<laughs> Chciałam pokazać, że mamy jeszcze super zegarek zamocowany, ale to też już widzieliście.
Dobra, dobra, Magda, nie pij.
Dodatkowe ujęcie techniczne. Ten grill wygląda tak. To tam.
Firmy Clatronic.
Kla, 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 kla.
Czyli Cela.
A my używamy tylko tej płytki, a resztę to, nie wiem, robi się na tym fondue.
Fundi, <laughs> no.
Cokolwiek to jest.
Są paletki, jest wszystko do tego. Pani miała to za 10 zł, no ale.
Mamy paletki do fondue, teraz musisz się nauczyć robić fondue.
Co? Nauczyć. Magda, nie pij więcej piwa.
A jeszcze mam jedno.
Dobra, dość.
To pa.
Papa.
Papa, już kończymy, papa.
No papa.
It feels like I'm falling down. I'm falling down, falling down. Slowly I feel like I'm losing the fire, losing my hope to reach my desire.